Mi się usunęło. To będzie tu, to będzie nad tym. To będzie nad tym. To muszę na chwilę wyniszczyć. I powiesić to. Teraz to muszę kliknąć. A, bo to... Jezu, widzowie, dobrze było. To ma być tu. Nie da się inaczej. To tu, to tu. I tutaj będzie wanna. Ale teraz kibel będzie miał. Będzie tutaj, zdejmę jetpack, żeby to zamurować, a w ogóle mam mało paliwa już. Będzie taka muszę robić. O taka, będzie musiał wejść i skok. No chyba, że jeszcze to bym mógł dać tu. Tu widzowie. Ale to tak słabo. To najlepiej by było, jakby stało. A tu? Tu. Potem wchodzi tu. O. Nie. A tak o, jakby stało. Tak jest dobrze. Tutaj można przeskoczyć normalnie. O, tu będzie kibel. Normalnie można usiąść. Dobrze, no to na z łazienki to już tyle by było. I resztę robimy tak. Tutaj w salonie robimy sofę. Nie będzie na dużo, bo mam tylko... Ale w ogóle mam dobre części. Tak. Tutaj taką zrobimy ją. Widzowie, tylko zaraz ogarnę telewizor. Bo tutaj jak siedzimy, to nie ma telewizora. Ale nie tu, tylko kanapa ma być tutaj. Tak, tak. To ma być z tej strony. To z tej. Corner.
Widzowie, zaraz ogarnę ten. Widzowie, ogarnąłem już. To oczywiście robimy tu. Taki ogromny telewizor. Jetpack jest potrzebny do budowy. Bo bez jetpacka w budowie nawet to nie ma szans zbudować coś. Dobra, tutaj. Ten telewizor będzie fajnie duży. I teraz go odpalamy. No, odpalił się. Włączamy oczywiście w w w kropka youtube kropka p l ukośnik cztery jeden. Nie pamiętam jego kanału, który będzie. Not font. Ten taki jest, ale to nie jego. Czekam, aż się włączy. A, to samo. Podłoga Games. Nie znam jego kanału, to włączymy mój. Niebieski Miki jeden podłoga Games. Teraz powinno się załadować? Czy źle? Źle, to włączymy Wojan Shopa. Tym razem w w w kropka wojan shop kropka p l. O, włączyło się. Tutaj mamy fajnego Wojan Teama. Reklamuję tak nie, nie swoje rzeczy, ale, ale dobra. Tutaj szukamy. Bardzo polecam wojanki, dobre są. Ale chyba nie to będziemy tutaj robić, tak? Musimy zrobić, musimy zrobić tą kanapę. Mam więcej midlów ogólnie ogarniętych. Tutaj już right line. Tu jeszcze więcej midlów. Left line. I ładnie to wygląda. To za dużo trochę w tę stronę. Tutaj już można dać left line. O, i będzie fajnie widać telewizorek YouTube'a tutaj pewnie będzie odpalony.
No to robimy dalej teraz. Tutaj mamy komputerek, dobra. To teraz robimy kuchnię. Odgrodzimy ją oczywiście zielonymi blokami. To co, można tutaj taką kuchnię zrobić? Kuchnia sypialna to będzie. Bo tutaj są łóżka. Albo przeniesiemy to łóżko. Mamy o kurde, niskie ciśnienie zbiornika. To zdejmę gdzieś tak. To jeszcze się przyda, a naprawdę uwierzcie mi, że jest trudno to załatwiać. Rozszerzymy tutaj. Mam dużo zielonych bloków. No i tutaj łóżeczko robimy. No. Tutaj mam dużo zielonych bloczków, także spokojnie. I rozszerzone można położyć się spać. Jest stawione klucze dla jedzenia, bo nie ma dla jedzenia. Bo u siebie nie, nie, na łóżku nie mam wciśniętego. Tak będzie szybciej robić niż... Wiem, to jakby było szybciej w ogóle, to we, we skrzynki tylko wejść w ekwipunek. Ale, ale no, tak się zrobiło. To teraz nie będę tego do końca odgradzał. Jedną klatkę zostawię. Tak o zrobimy. Tam jest o i tutaj będzie słaby ten kilofik, będę musiał go mocniejszego zrobić. I tutaj będziemy to robili. Teraz idziemy szybko odnieść bloczki. I wziąć to też. I bierzemy to, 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 to. Albo to weźmiemy później. To teraz weźmiemy tak. A to mam tylko... Czekajcie, widzowie, muszę ogarnąć szafkę. Dobra, już załatwione. Tutaj proszę. Zostawiamy toster. Musimy z shiftem go postawić, proszę bardzo. Mamy toster. I tutaj będzie też zlew. A to to się źle postawiło.
To jest. Tak się, ale nie, bo tak jest. No to to się źle stawia. To jest bug jakiś na to? A jak to zniszczymy? Teraz dalej zniszczymy. No to będziemy tutaj bez tego, bo to te meble się bagują. Tutaj to odwrotnie muszę to teraz zniszczyć. Strasznie trudno niszczy. I to bez shifta. Nie umiem tego stawiać, widzowie, chyba. Oni tutaj zamiastowo. A ja mam siekierę. Choć ona jest niezenchantowana, ale i tak lepiej niż z enchantowanymi rzeczami. Tutaj lodówka będzie stała. I nie będzie problemu. Teleporter inny miejscu. Teleporter postawimy tu. Tam ola czternaście pięć czternaście, a nie dwa cztery. O, teraz możemy się tepnąć tutaj do mojego domu. czterdzieści dwa metry stąd. To samo co tutaj, nic się nie zmieniło. I tutaj musimy dać pyk, pyk, pyk. I znowu nie tą stroną, ale teraz mam tutaj siekierę przynajmniej. A jak to się robi? Nie tą stroną. No, o, teraz jest dobrze. Idę po kolejne rzeczy. To, to i to. Mi jest teraz potrzebne. To tutaj będą szafeczki. I to będzie tako ładnie zrobione. Tutaj będzie mikser. Tu będzie mikser. Tu będzie wolne. Tam noże postawimy, jak załatwię. Bo tutaj będzie zmywarka. Bo to nie jest też największa kuchnia.
Jeszcze jedną szafkę można postawić tu. O, ładnie bez shifta się postawiło. O, się baguje, ale to tak ładnie akurat wygląda w tym miejscu. Bo góra tutaj jest fajnie, tutaj jest tak, a tutaj jest tak idealnie na kawę. Jakby to było przyczepione do siebie. Tutaj już łazienka jest zrobiona, a szkoda, że tego się nie można na pewno. Jestem leżeć, to by było fajne. Dobra, tutaj mamy to, szafeczki puste wszystkie. Lodóweczka. Piec, piecyków brakuje jeszcze, ale to się doda. Jeszcze mamy coś do roboty? Nie. Oficjalnie tak ten domek wygląda. Z zewnątrz wygląda tak. Teraz się przyda jetpack. O, tutaj ten dach ładny. Na kopalni uskana werydu. Bo stąd mamy weryd, jeszcze tego z nas nie było. Skończył mi się zbiornik. Oficjalnie tak to wygląda. No jest ładnie. Stację kolejową mamy tutaj blisko. Tutaj tory jadą do stacji kolejowej i tu mamy stację kolejową. To jest ekran. Tutaj jest pociąg akurat teraz. Bo on teraz akurat nie jedzie. Tutaj też mam takie drzwi, tak wygląda wszystko. Ciśnienie mi się skończyło w zbiorniku. Tutaj możemy już rusztowania rozwalić. Pyk. Chowamy to do plecaka. O, tutaj mamy jeszcze karabin, bo w plecaku musi być wszystko, tylko się wszystko nie zmieści, także będą takie rzeczy. Na razie. Tutaj można klikać sobie w szkło i to się zamyka i otwiera wtedy. Tego shulkera bierzemy oczywiście do plecaka. Nie można do plecaka shulkerów wkładać? Nie można, no to tutaj to położymy. Jeszcze coś mieliśmy do zrobienia? Nie, to do śmietnika. To do lawy.
W moim plecaku jest lawa, to weźmiemy wiaderko, jedno. A nie, ja nie muszę, ja nie muszę tutaj kliknąć. To do lawy wrzucimy. I widzicie, w plecaku lawa też jest, która nie zajmuje miejsca. Robimy tutaj lawę. Bierzemy ją do wiaderka, zabudowujemy dirtem. Klikamy tu i wlać i odkładamy wiaderko. I tak działa cały system stawienia plecaka. To jest plecak nie jest widoczny, bo można go tak zrobić. To jest fajne, ale chcemy, żeby był widoczny. Tylko robimy visibility. Tutaj mamy tryb wyboru. I powracamy sobie normalnie do plecaka. Tylko się boję, że jak tam zniknie te zbiorniki. Tutaj możemy sobie go rozłożyć śpiwór i przejść. I, i będziemy spać spali tu. I jesteśmy wyspani, proszę bardzo. To jest bardzo fajne. O, tutaj mamy taki router. Telefon Ola też dostanie oczywiście. To tu, to tu, B, do plecaka. No i widzowie, to jest koniec tego odcinka. To pa!